Witajcie na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś przyjrzymy się bardzo ważnemu i głębokiemu zagadnieniu, jakim jest przemiana wewnętrzna bohatera. Omów zagadnienie na podstawie Zbrodni i kary Fiodora Dostojewskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. W życiu każdy z nas podąża własną drogą, pełną wyborów, doświadczeń i przemian. Tak jak w książkach, tak i w rzeczywistości, nasza historia to nieustanny proces przekształceń i ewolucji. W literaturze często widzimy, jak bohaterowie przechodzą przez znaczące zmiany, nierzadko w wyniku trudnych wydarzeń i doświadczeń, które kształtują ich charaktery i światopogląd. Jednym z przykładów postaci, która uległa dużej zmianie, jest Rodion Raskolnikow, bohater powieści Fiodora Dostojewskiego Zbrodnia i kara. Początkowo, zmotywowany biedą i swoją filozofią, postanawia zabić starą lichwiarkę, którą nie lubiły osoby korzystające z jej usług. Myślał, że nie odczuje skutków psychicznych, ponieważ uważał ją za osobę gorszą. Jednak po dokonaniu zbrodni odczuwa silne poczucie winy, co prowadzi go do choroby nerwowej i psychicznego załamania. Pomaga mu wyjść z tego Sonia, jego ukochana, która towarzyszy mu nawet podczas kary na Syberii. Dzięki temu doświadczeniu Raskolnikow zmienia swoje poglądy na życie i na przemoc. Podobnie w polskiej literaturze mamy postać Konrada z Dziadów, część trzecia, Adama Mickiewicza. Konrad, który wcześniej nazywał się Gustawem, to postać bardzo emocjonalna i skupiona na własnych uczuciach, typowa dla młodości i romantyzmu. Zmienia się jednak po doświadczeniach życiowych i staje się dojrzałym mężczyzną, który jest bardzo świadomy sytuacji Polski pod zaborami i zamienia się w bojownika o wolność kraju. Te przykłady pokazują, jak ważne w życiu są doświadczenia, które nabywamy. To one często kształtują nasze charaktery i decydują o naszych przemianach. W literaturze, podobnie jak w życiu, bohaterowie zmieniają się, by mierzyć się z nowymi wyzwaniami. Ważne jest jednak, by podchodzić do zmian z rozwagą, ponieważ błędne przekonania mogą prowadzić do tragicznych konsekwencji.